Cześć Wam wszystkim, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj mam dla Was po drugiej stronie snu Karoliny Kubikowskiej Dziennik Wyobraźni. Dziennik Wyobraźni, z tego wynika, mi się wydaje, że technicznie rzecz biorąc nie jest to kolorowanka. Jest to książka Karoliny Kubikowskiej, tak jak mówiłam, z którą ja miałam troszeczkę nie po drodze, mimo że bardzo mi się od samego początku podobała. Ale w momencie, kiedy miałam taki największy boom na kupienie tej kolorowanki, to nie była nigdzie dostępna. No cóż, tak wyszło. I ostatnio przy okazji tego, że kilka osób namówiło mnie do kolorowanki Ticket to Dreams, czyli drugiej książki pani Kubikowskiej, zamówiłam też tą i absolutnie nie żałuję. Ta książka, którą pozwólcie, że roboczo będę nazywać kolorowanką, mimo że zawiera nawet kilka kolorowych stron, ma też opisy, które mają nas przeprowadzić przez ten świat po drugiej stronie snu, który stworzyła Karolina Kubikowska. Jeżeli chodzi o papier w tej książce, to zacznę może od tego, że jest ona wydana przez wydawnictwo Edipresse, które między innymi, z tego co mi się wydaje, a wydaje mi się, że się nie mylę, odpowiedzialne jest między innymi za wydania Animorfii, Imagimorfii i Mytomorfii, gdzie tylko ta pierwsza była lekkim niewypałem, jeżeli chodzi o klejenie. Więc ogólnie to wydawnictwo wydaje naprawdę bardzo, bardzo dobrze i tą książkę też wydało bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o papier, to on jest gruby, dość śliski. Nie wiem do końca, jak to się będzie spisywało z kredkami, bo jeszcze w tej kolorowance nic nie robiłam. Podoba mi się to, że na ten papier została w pewien sposób nadrukowana faktura. Dzięki temu ten styl autorki jest jeszcze bardziej podkreślony i właśnie styl autorki. Absolutnie jest on niepowtarzalny. Tego nie można mu odmówić, ale ten styl ma tak samo wielu fanów, jak wielu ma wrogów, to znaczy takich przeciwników. Jak widzicie, styl Karoliny Kubikowskiej jest taki, że po prostu na tych obrazkach jest dużo czerni. A moim zdaniem ta czerń tylko nadaje uroku tym obrazkom. Ona nie jest tutaj aż tak nachalna, żeby było jej zbyt dużo i nie dało się tego kolorować, jak na przykład czasami mamy do czynienia z tym w zbyt ciemnych grayscale'ach, gdzie tych ciemnych kolorów jest zdecydowanie zbyt dużo i po prostu nie można tego ogarnąć, kredki tego nie przykrywają. Tutaj ta czerń jest po to, żeby jej nie przykrywać. To znaczy ta czerń tutaj jest po to, żeby właśnie w tym miejscu ten obrazek był bardziej czarny, żeby ten kontrast był większy. I uważam, że to jest naprawdę fajne. Jest to taki niepowtarzalny element stylu tej autorki, który mi się osobiście bardzo, bardzo podoba.
Jeszcze nie powiedziałam Wam o cenie. Ta kolorowanka kosztowała mnie 17,90 i kupiłam ją na stronie Decomade, czyli tam są te kolorowanki na stałe dostępne. W ogóle jeżeli chodzi o księgarnię Decomade, to ona zasługuje chyba u mnie na osobny odcinek, bo to jest po prostu coś niesamowitego w tym momencie. Ale to może o tym innym razem. Jeżeli chodzi o tą kolorowankę, to papier jest naprawdę dobry, wydanie jest naprawdę fajne, obrazki są dwustronne, są niepowtarzalne. Podejrzewam, że dość szybko się je będzie kolorować, zobaczymy. No, ja jestem absolutnie na tak, jeżeli chodzi o wszystkie elementy tej kolorowanki. No i niektóre obrazki są pionowe. Nawet nie próbowałam obracać ich, bo i tak by mi się nie zmieściły w kadrze i tak choćbym nie wiem jak się spinała. To już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Zbliżamy się już do końca kolorowanki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy macie kolorowankę po drugiej stronie snu, a może macie drugą kolorowankę tej autorki, czyli Ticket to Dreams. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tym stylu. Czy jesteście jego zwolennikami, czy raczej przeciwnikami? Ja jestem zwolennikiem, od razu mówię. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o zostawieniu mi łapki w górę, komentarza. Nowe osoby oczywiście zapraszam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, buziaki, papa.